A skoro zbliżają się święta, to sobie pomyślałam, że dzisiaj powiemy o tym, jak złożyć e, życzenia wesołych świąt. I bierzemy na tapetę to takie najbardziej popularne wyrażenie. E, ponieważ i nawet w tym popularnym wyrażeniu zdarza się słyszeć, jak ktoś popełnia błąd w wymowie. Tak więc jest to oczywiście nasze słynne Merry Christmas. I teraz, na co trzeba zwrócić uwagę? Tam nie ma chy na początku, bo C H po angielsku to nie chy, tylko właśnie bardzo często k. Także Christmas. Christmas. I jeszcze jedna ważna rzecz. Oczywiście pisze się przez ty, to Christmas, ale to ty jest nieme. Także nie czytamy ty. Jeszcze raz. Christmas. Merry Christmas. A jeśli nie chcesz, żeby Twoje życzenia były takie standardowe czy tam oklepane, to przygotowałam dla Ciebie wiele różnych przykładów, jak można w inny sposób złożyć życzenia wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Znajdziesz to wszystko na naszym fanpage'u, na który Cię serdecznie zapraszam.